Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Już jutro, 23 czerwca o godzinie 9:00 na serwerach New World rozpocznie się kolejny event serii Extravaganza. Tym razem zdobywanie punktów doświadczenia postaci będzie podniesione dwukrotnie, więc tym samym chciałem Was zaprosić na wydarzenie na moim Twitchu, w trakcie którego będę starał się w jak najkrótszym czasie wbić maksymalny poziom nowej postaci na serwerze Bran. Pierwsza część wydarzenia będzie trwała około 27 godzin. Rozpocznę jutro o godzinie 9 i z drobną przerwą w nocy na sen między pierwszą a czwartą będę grał do dnia następnego, myślę, że około godziny 12 skończę. W jaki poziom celuję? Oczywiście w 60. Nie wiem, czy to jest możliwe, żeby w tak krótkim czasie dobić maksymalny poziom, ale to, co wiem, to to, że w New World sam proces levelowania został poprawiony. Te wszystkie newralgiczne punkty, gdzie było to wydłużone sztucznie, zostały zniwelowane, questy zostały poprawione, więc takowa szansa istnieje. No i to, co jest najważniejsze, nie trzeba robić instancji, więc z tego właśnie powodu takowa szansa istnieje, że ten maksymalny poziom uda mi się dobić albo dotrzeć chociaż w jakieś okolice 50 levela. Moją uwagę też na stworzenie takiego, znaczy na zrobienie takiego challenge'u zwróciło to, że gdzieś na Reddicie zauważyłem, że pewna osoba normalnie pracując po 8 godzin dziennie w 11 dni wbiła maksymalny poziom i dostała się do gear score'u 606 na swojej postaci, więc ten proces nadganiania starych graczy w New World nie jest chyba aż tak ciężki, jak było to kiedyś, ponieważ te wszystkie systemy zostały naprawdę znacząco ułatwione i poprawione. Jest po prostu łatwiej i milej. Co warto dodać, to to, że od jutra także na moim Twitchu będzie można zdobyć z dropów taki oto kolorowy secik, więc jeżeli macie ochotę posiedzieć, popatrzeć, jak streamer po iluś tam godzinach zaczyna robić się zmęczony i pokibicować, aby udało się dobić maksymalny poziom jak najszybciej oraz zdobyć jakiś drop dla swojej postaci w grze, no to oczywiście z całego serducha zapraszam. Zapraszam także do wspólnej zabawy, bo jeżeli macie ochotę uczestniczyć ze mną w tym wydarzeniu, no to oczywiście możecie się zalogować na serwerze Bran i wspólnie ze mną przemierzać szlaki Eternum i levelować sobie nową postać. Ja za uwagę bardzo dziękuję, jeszcze raz zapraszam, mam nadzieję, że zobaczymy się na Twitchu w trakcie tego wydarzenia albo w kolejnym materiale tutaj. Życzę miłego dnia albo dobrej nocy. Cześć, cześć.